W czwartek wielka akcja rolników w Warszawie. Akcja rolników w Warszawie. Rozdadzą dziesięć ton ziemniaków. Nie opłaca się ich sprzedawać. Rolnicy z Agrounii zapowiedzieli na czwartek akcję, podczas której rozdadzą mieszkańcom Warszawy dziesięć ton ziemniaków. Jak mówią, będzie to wyraz ich sprzeciwu wobec polityki cenowej marketów. Rynek jest tak zepsuty, że nie opłaca się ich sprzedawać, przekonuje lider Agrounii Michał Kołodziejczak. Sprzedać tylko po to, by sprzedać, to jakaś patologia. Właśnie dlatego wolę rozdać swoje ziemniaki za darmo i do ziemniaków dodać informacje o zepsuciu rynku, przekonuje w mediach społecznościowych prezes Agrounii Michał Kołodziejczak, który w przeszłości organizował głośne protesty rolników. Rolnicy przekonują, że za sprzedaż ziemniaków otrzymują grosze, a sieci sklepy sprzedają ją nawet piętnaście razy drożej, niż cena zakupu w hurcie. Rolnicy rozdadzą ziemniaki mieszkańcom Warszawy, dlatego rolnicy w ramach sprzeciwu wobec działań dużych sieci, chcą rozdać w czwartek mieszkańcom Warszawy dziesięć ton ziemniaków. Będzie ich można spotkać w trzech punktach w stolicy, przed wejściem do metra Centrum na tak zwane Patelni, a także przed dwoma dyskontami przy ulica Dolnej trzy oraz przy Aleja Solidarności osiemdziesiąt sześć. To nie pierwsza akcja Agrounii. W przeszłości rolnicy organizowali protesty w Warszawie, blokowali główne skrzyżowania czy rozrzucali słomę przed resortem rolnictwa. Na początku marca członkowie Agrounii zakłócili konferencję premiera w województwo wielkopolskim. Jak czytamy na stronie Agrounii, rolnictwo to ostatni bastion polskiego kapitału w gospodarce. Siłą naszego rolnictwa są bowiem gospodarstwa rodzinne, które produkują zdrową i wysoką jakościowo żywność. Naszym celem jest obrona rynku krajowego i ochrona naszych rodzin. Nasze dzieci zasługują na to, abyśmy zapewnili im bezpieczną przyszłość, przekonują.